Wiking to film, jakich w ostatnich latach nie ma za dużo w kinie. Film z gatunku, który można by określić takimi słowami jak poemat, epos historyczny, epopeja. Ostatni raz coś takiego widziałem w Zielonym Rycerzu, który miał klimat eposu rycerskiego. Wiking natomiast tworzy jedyną w swoim rodzaju atmosferę legendy nordyckiej. Zaczynamy w roku osiemset dziewięćdziesiątym piątym. Nasz główny bohater, nordycki książę i następca tronu, jest jeszcze dzieckiem, ale takim, które jest świadome swojego przeznaczenia i zadowolone z niego. Widzimy, jak dobrą ma relację z królem, swoim ojcem, który przygotowuje go na objęcie tronu. I w sumie po tym już połowa widzów powinna domyślać się, w jakim kierunku potoczy się ta historia. Ojciec mówi synowi, że w razie gdyby został zabity, syn powinien go pomścić. Tak po prostu. I po tych słowach druga połowa widowni powinna zrozumieć, jak potoczy się ta historia. To historia, która zainspirowała Szekspira do napisania Hamleta. To historia o zemście w starych nordyckich czasach, o zemście wysmakowanej i dokonanej przez wygnańca, który by jej dokonać, musi udawać kogoś, kim nie jest i poczekać na właściwy moment. Zanim zastanowimy się, co tę historię wyróżnia na tle innych historii o zemście, warto zatrzymać się i docenić oprawę. Klimat nordyckiej legendy jest tu odwzorowany idealnie. Już sama kultura średniowiecznych Nordów wydaje się odzwierciedlona idealnie. Jesteśmy świadkami ich niesamowitych obrzędów, zwyczajów, tradycji. Widzimy, jak wyglądają ich pogrzeby. Widzimy, jak w wolnym czasie lubią pójść na imprezę, a nawet na mecz knatklikra. Oczywiście nie jestem specjalistą od tej kultury, ale wszystko jest tu ukazane w tak szczegółowy sposób, że wydaje mi się autentyczne. A to pomaga wciągnąć się w ten świat. Nie należy przy tym zapominać, że ówczesna kultura nordycka była dosyć brutalna i ta brutalność również została tu odwzorowana. I to bez cenzury. Widzimy wyraźnie wszystkie momenty, kiedy do jakiegoś rytuału potrzebna jest krew, albo kiedy ktoś otrzymuje tak potężny cios ostrzem, że nie jest w stanie zatrzymać w swoim ciele tego, co nie powinno znajdować się poza nim. W jednej z pierwszych scen jesteśmy też świadkami napadu na wioskę, po której będziecie wdzięczni za to, że urodziliście się w czasach współczesnych. Kiedyś żyłeś sobie, czasem miałeś szczęście dorosnąć, a nawet się zestarzeć, a czasem nie. I pewnego dnia twoja osada zostaje wybita w pień i do końca nie rozumiesz nawet dlaczego. Po prostu nagle przyszli jacyś ludzie, nie wiesz kim są i po prostu wszystko niszczą. Przecież nie czytałeś gazet i nie wiesz, jaka jest sytuacja geopolityczna. Jeśli jesteś mężczyzną, to albo zginiesz szybko od nonszalanckiego ciosu i taki twój kres, albo pożegnasz się z domem i umrzesz w niewoli. Jeśli jesteś kobietą, uff, to bardzo niesprawiedliwy i przykry los cię czeka. A jeśli jesteś dzieckiem, to nawet nie miej nadziei. To nie jest jedna z tych legend, które wybielają historię i opowiadają o szlachetnych wojownikach. To jest legenda, która kultywuje przemoc i agresję i opowiada mroczną z dzisiejszego punktu widzenia historię bez cenzury. I w tym filmie ani jedna postać takiego stanu rzeczy nie potępia. Ale tak właśnie wygląda historia ludzkości i nic tego nie zmieni. Po prostu to zaakceptuj i nie próbuj oglądać Wikinga przez pryzmat moralności dwudziestego pierwszego wieku. Jak już wspomniałem, właśnie czytasz prawdziwą nordycką legendę. I jak w każdej legendzie jesteśmy też świadkami elementów mistycznych. Widzimy rzeczy, które wydają się nam magiczne i próżno szukać na nie naukowego wyjaśnienia. Jednak to w żaden sposób nie przeszkadza w nazywaniu tej historii realistyczną. Czasem bowiem widzimy gwałtowny przeskok w nastroju jakiejś sceny, kiedy coś, co wydaje się magiczne, nagle zmienia się w zwyczajne, albo kiedy postać, która zachowuje się racjonalnie, nagle zaczyna sprawiać wrażenie szalonej. To tylko moja interpretacja, ale wydaje mi się, że to po prostu dwie różne wersje tego samego wydarzenia, pokazujące to, co wydarzyło się naprawdę i to, co później przejdzie do legendy. W sumie jak się nad tym zastanowić, to o dziwo, nawet gdyby się wycięło z tego filmu wszystkie elementy mistyczne, wszystkie sceny, w których się one pojawiły, to film nie straciłby ani trochę sensu. Nasz główny bohater jest właśnie wychowany w tej średniowiecznej moralności i przesiąknięty żądzą zemsty. Aktor Aleksander Skarsgård miał ciężkie zadanie do wykonania i mu podołał. Odwzorował prawdziwego, silnego wikinga, który nie brzydzi się krwią i nie boi się ubrudzić sobie rąk. Ale jednocześnie nie jest głupim brutalem, choć potrafi wpaść w szał berserkera. Jest cierpliwy i przebiegły. Sprawia przy tym wrażenie zimnego zabójcy, ale ludzkie emocje czasem go zdradzają i wystają spod maski niewzruszonego wojownika. Wikingowie nie są typem ludzi, którzy rozmawiają o swoich uczuciach, więc Skarsgårdowi pozostaje grać swoją brudną twarzą, a operatorowi kamery uchwycić tę twarz. Ten film ma jedne z najlepszych efektów specjalnych, jakie w życiu widziałem. Ten aspekt może nie być oczywisty dla wszystkich, bo nie ma tu statków kosmicznych ani eksplozji, jednak są tu po prostu sceny, które wyglądają na tak trudne do nakręcenia, że chyba nie dałoby się ich zrobić bez pomocy komputera. A jednak nie widziałem komputera w tych scenach. W jednej ze scen ktoś rzuca włócznią w jednego z wojowników, który łapie włócznię w locie i odrzuca ją w stronę nadawcy. I nie widziałem w tym ani nutki fałszu. Wierzyłem, że to, co widzę, dzieje się naprawdę. Choć z perspektywy czasu to przecież niemożliwe do nakręcenia.
Widzimy w tym filmie ogień, wodę, zanurzanie ostrzy w przeciwnikach, odcinanie części ciała i to wszystko wygląda może nierealistycznie, bo pewnie byłoby to bardziej brudne i obrzydliwe, ale jednak wygląda na prawdziwe. Jest postać, która w pewnym momencie traci nos i chodzi później z odciętym nosem. To jest tak trudny efekt do osiągnięcia, że Gra o Tron wymiękła, gdy doszła do tego momentu, że w książkach jeden z bohaterów traci swój nos. Naprawdę chciałbym zobaczyć jakiś dokument o tym, jak powstały te wszystkie efekty. Sceny są wspaniale nakręcone. Kolory ciepłe idealnie kontrastują z kolorami zimnymi, a czasem jedne z nich przejmują większą kontrolę dla podkreślenia nastroju sceny. Przez to nawet sceny nie ukazujące w rzeczywistości nic magicznego wydają się bardziej magiczne. Tak to zresztą powinno wyglądać w legendach. To film, jakiego potrzebowałem po Morbiusie, który był nudnym, poważnym filmem akcji, i Ambulansie, który był głośnym i nieznośnym filmem akcji. To jest idealny, poważny film akcji. Zgromadzona w kinie publiczność zaśmiała się jedynie dwa czy trzy razy, ale nie za sprawą żartu, który padł z ekranu, tylko za sprawą choćby gestu, który człowiek w tamtych czasach naprawdę mógłby wykonać w tamtych okolicznościach. Ten film trwa dwie godziny i dwadzieścia minut, a mimo to ani na chwilę mi się nie dłużył. Całkowicie zasługuje, aby tyle trwać. Przez cały czas dzieje się coś ciekawego i nawet nie ma zbyt wielu momentów tak charakterystycznych dla Diuny, Zielonego Rycerza czy Blade Runnera dwa, kiedy długo oglądamy ciągłe ujęcia, w których nic się nie dzieje, ale chodzi o to, aby wsiąknąć w scenę. To nie są złe momenty, ale Wiking ich po prostu nie potrzebuje. Każda scena służy popychaniu fabuły do przodu lub daniu widzowi przerwy w postaci jakiegoś rytuału, który sam w sobie jest ciekawym widowiskiem. Sceny akcji są często ukazywane w jednym ujęciu, w czasie którego bohater napotyka kolejne różnorodne przeszkody, pokonuje je i idzie dalej. Kamera ukazuje wszystko w pełnej okazałości, nie trzęsie się, nie cenzuruje brutalności. Sceny akcji wyglądają tak realistycznie, a tymczasem w tle dzieje się jeszcze więcej rzeczy, w tym inne sceny akcji, na których również można zawiesić oko. Wszystko jest takie dopracowane, naprawdę. Są jeszcze ludzie w Hollywood, którym zależy, którzy się starają, którzy pracują ciężko. Reżyser Robert Eggers i operator Jarin Blaschke, dziękuję wam za bycie nadzieją dla przyszłości drogiego amerykańskiego kina. Może dzięki wam więcej filmowców nabierze odwagi i będzie miało ambicję, aby tworzyć więcej.
Aha. Film okazał się finansową porażką. No cóż, miło było mieć nadzieję przez chwilę. No dobra, tyle się mówi o tym, jak ten film wygląda, jaki jest ładny i brutalny zarazem, a co z jakąś pożywką dla duszy i umysłu? Czy ten film ma na przykład jakiś morał? Myślę, że tak. Wydaje mi się, że ten film podchodzi trochę bardziej nowatorsko do tematu zemsty niż oryginalne nordyckie legendy. Bo choć wszystko przebiega tu w tradycyjny sposób i żadna z postaci nie wyraża werbalnie swojej opinii na ten temat, to w pewnym sensie sama atmosfera wydaje się komentować widziane przez nas obrazy. Szczególnie w drugiej połowie filmu. Bohater doświadcza pewnego znaczącego zwrotu akcji, który zmienia postać rzeczy. Zwłaszcza kiedy widz przypomni sobie dialogi z początku tej historii. Nasz bohater podejmuje pewne decyzje i doświadcza ich konsekwencji, które również można uznać za niewerbalny komentarz. Widzimy też, jak główny bohater czuje się z tym, co robi, w jaki sposób patrzy na to, czego dokonuje. Dosłownie patrzy. Nie wiem, czy inni to dostrzegają, nie wiem nawet, czy reżyser to zaplanował, ale ja tam widzę pewien morał na temat zemsty. I bardzo mi się podoba, że film nam go uświadamia bez słów i łopatologii. I jeśli się nie mylę w swojej interpretacji, to można dojść do wniosku, że jednak brutalność w tym filmie ma głębszy sens. Ale tu już wkraczamy w terytorium spoilerów. Być może innym razem. Widzimy, jak w wolnym czasie lubią pójść na imprezę, a nawet na mecz kna... knatklikra, knatlikra, knatklikra, a nawet na mecz knatlikra, a nawet na mecz knatlikra, a nawet na mecz knatlikra, knatklikra, knatklikra, a nawet na mecz knatklikra.